Musimy trochę Co się stało z tym składem? No co jest?
Oh shit.
Witam Was bardzo serdecznie, z tej strony NIKOM, witam Was już w piątym odcinku z serii z GTA San Andreas.
Here we go again.
Pod ostatnim odcinkiem pisaliście, żebyśmy najpierw zajmowali się misjami od Big Smoke'a.
I'ma remove your ugly face, fool.
Zabijmy ich tylko.
You wanna get shut up, huh?
Ajajajaj. Niech idą stąd, bo już mnie wkurzają ci balasi. Sobie chyba już pójdą, mi się wydaje. Pisaliście, żeby zrobić najpierw misję od Big Smoke'a i żeby trochę ściszyć dźwięk, więc ściszę gdzieś na tyle.
Kill your ass.
No nie no, co za balasi jacyś przeszkadzają mi w odcinku.
Huh? What? That's very kind.
I bez przedłużenia robimy misję od Big Smoke'a. Będzie też dzisiaj akurat wyjątkowo zrobię naprawdę dużo misji, bo pod ostatnimi odcinkami aż tak dużo ich nie było. A więc zrobię dzisiaj więcej.
Asshole.
Yo, Carl, see you around.
Fuck they doing over here anyway? Punk ass police.
Those nosy motherfuckers won't leave me alone. Think I'm Mr. Big or something. But I don't tell them shit. For me, it's all about my homeboy Carl.
Yeah, whatever you say.
The gang is real important, CJ. You know that. You down to represent, baby?
Yeah.
Look, my cousin is coming in town from Mexico. I got to go scoop her up.
All right then, come on.
Lecimy oczywiście do samochodu Big Smoke'a. O, tak będzie dobrze. I mam nadzieję, że będzie teraz lepiej mnie słychać.
What you want me to roll with you for anyway?
No reason. I just wanted to get in the carpool lane.
Oh yeah.
Yeah, man, just cool out, homie. Just chill.
Your cousin coming here from Mexico.
Yeah, me and her go way back. Way back.
Ah, Smoke, you full of shit.
Don't be prejudiced again in my presence, Carl. Everybody is my cousin.
Więc sobie jedziemy. No już prawie jesteśmy. Z tego co pamiętam, to musimy chyba kogoś postrzelić, z tego co wiem.
My cousin Mary's in there. Sweet, sticky, bud fresh off the plantation. Here, pull up here. Let me do the talking.
Man, I should have known.
Hey, excuse me, Jose. Yo soy El Grando Smokio, and I want that grass. Comprende? <laughs>
Hey, fuck you, cabrón.
What?
Now that ain't nice. Coffee-o up El Guido before I blow your brains out all over the patio.
Chinga tu madre, pendejo.
Man, let me get to heat on
Man, fuck this, man. Fuck this.
Get him, Smoke.
Yeah, you gonna get that shit now.
Get him.
What you talk about? Yeah, motherfucker, Big Smoke. Remember that name.
Czyli on tu ucieka i musimy go zabić.
We gotta stick with him. I ain't built for this shit.
No, raczej ta misja mi się nie podoba za bardzo. No i lecimy. Oczywiście weźmy sobie pistolet. No CJ już się zmęczył, no kurde. Nie, nie tam, nie tam, nie tam.
I ain't such a buster now, huh? Oh! Who got issues now, bitch?
Kurde, prawie już.
Now will you be quiet?
No i udało nam się.
Oh, thanks.
Mission Pased. Oczywiście Respect Plus.
Hey, guess what? It's loaded. Now this ain't just my fault. You too kind.
No ale oczywiście tutaj balasi są uprzejmi dla nas.
Gun control would be a good thing, huh?
Bardzo. Ale dobra, lecimy sobie do misji. Nie mamy misji od Big Smoke'a? A nie, mamy. Więc lecimy do Big Smoke'a.
How you say octopus?
Mamy gwiazdkę jedną.
Octopussies?
Ale spokojnie.
Tennis, y'all.
Pewnie ją za chwilę zgubimy. O, tutaj pociąg jedzie. Ciekawi mnie, jaka będzie teraz misja, bo pamiętam sporo misji od Big Smoke'a.
Party doesn't stop until everyone's shit. Bounce.
I jedziemy.
Like a choo-choo, I be jumping train track, side track, and avoiding trains on the same track. The only collision will be when I collide with you, and I'm dancing.
Bez przedłużania, choć mam mało życia, to mnie to za bardzo nie obchodzi. No i widzicie, nasza ukochana misja Wrong Side of the Tracks.
Hey, Carl. Keeping busy, I hope.
You know me, Officer Tenpenny.
Yeah, I know you, Carl. I know everything about you.
Don't touch me, your pig hands.
That's right, Carl. I got my eye on you.
And like I give a fuck.
We're watching you, Carl.
Motherfucker!
Jak widzicie, oficer Pulaski nas rzucił jakimś, nie wiem co to było.
What was that all about, baby?
You tell me.
Chyba pet, tak mi się wydaje.
Oh, hell, man. They got their nose in everything. Can't shit without Tenpenny taking an interest. The hell with him.
Czy tam jakimś papierkiem, nie wiem.
Yeah, I guess. What's really up?
No i jedziemy, nasza ukochana misja.
Hey, thinking of taking a little ride. 3D mentioned a little something that might put us deeper in the game.
Ukochana misja każdego gracza, czyli oczywiście Wrong Side of the Tracks.
All right, I'm down. Where to, Smoke?
Jakoś to się czytało.
Unity Station.
O, fajna muzyczka leci teraz. Według mnie przynajmniej. Tutaj mamy jeszcze klub, gdzieś z tamtej strony się wchodzi, więc możemy kiedy indziej wejść. Na pewno nie w tym odcinku, ponieważ nie mamy za bardzo czasu. W tym odcinku sobie porobimy misję. No i lecimy. Wiadomo, każdy zna tą misję
What we looking for, Smoke?
Some Vagos cats meeting some San Fierro Rifa, cutting some kind of deal.
i wiecie, o co chodzi oczywiście w niej. Chyba.
San Fierro? I thought Northern Mexicans don't mix with Los Santos SAs.
Shit, you got me.
That look like them.
Motherfuckers clocked us.
A jak widzicie, wsiadają tutaj wagosi na pociąg.
We gotta get those fools.
No i dobrze wiemy, co musimy robić.
Follow that train.
Wsiadaj tutaj, Big Smoke, i lecimy. Mam nadzieję, że za pierwszym razem mi się uda zrobić tą misję.
Get me close, CJ. I'm about to pop these fools. Roll up on them, CJ, so I can get a shot.
Już udało nam się zabić chyba jednego co najmniej, widzę. Musimy trochę się... Co się stało z tym kładem? Znaczy crossem, co ja gadam. Nie będę nic mówić, żeby się skupić po prostu. No co jest? Big Smoke, siadaj szybciej. Nie no, jak nie zaliczymy tej misji, to po prostu się zdenerwuję.
Oh, oncoming train.
Ale że samochody nam przeszkadzają w tej misji. Dobra, jedziemy.
Take the high road on the right, CJ.
Mam nadzieję, że ją zrobimy. Bo jak nie, to się troszkę zdenerwuję.
Look the fuck out, CJ, the train!
Już nie ma pociągu. Chyba.
Move this shit, man. I'ma ice these fools, man.
I ostatni.
Hey, let's get out of here before the cops show, man.
No i udało nam się. Całe szczęście. To dobrze, dobrze w sumie, że nam się udało, bo jakby nam się nie udało, no to kurde.
Was it always like this?
What's what always like this?
Always fucked up around here? Or is it because of the drugs?
What you think, man?
I don't know. That's why I'm asking you.
Yo, hey, don't ask a wise man, Frank.
Choć chyba każdy z was by chciał usłyszeć tą słynną
Ask a fool.
That's what I was doing.
cutscenkę,
Well, if you gonna make this thing personal, I ain't speaking on it no more.
w której wypowiada się Big Smoke. Ale jedziemy sobie. Udało nam się. Oczywiście misja polega na tym, żebyśmy jechali po złej stronie torów, tak jak sama misja nam mówi.
Locked and loaded, right where it's at. Radio Los Santos.
W sensie taki ma tytuł ta misja. No i to jedyne trzeba robić, a tak to Big Smoke pozestrzela tych wszystkich wagosów, tylko trzeba jechać po złej stronie torów.
You want it early? Come to me. You want the old shit?
Więc to nie jest nic trudnego, ale przez to, że samochód w nas uderzył, w ogóle przez te wypadki, prawie byśmy polegli w tej misji.
Go somewhere else. We're all about breaking the music so the rest of the world can follow. Oh, no, don't try to touch that dial before you think about that.
O, tutaj wagosi.
Don't do it.
Balasi, co ja mówię.
Here's another record, man.
Czasem mogę się pomylić, więc możecie mnie po prostu poprawić, jak tam chcecie, bo akurat ja dobrze wiem, kto to jest, tylko się mylę w słowach, tak jakby.
I'm going to keep you locked and loaded on RLS, Radio Los Santos.
No, jedziemy sobie. Fajnie, że zrobiliśmy tą misję, bo fajnie, fajnie. No, tyle mogę powiedzieć.
Hey, you better clear out, CJ. I don't want those crash fools trying to pull you into some shit.
All right, homie. You be careful with those cats. I'ma see you later.
Więc mamy mission Paced, nie wiem, nie umiem tego czytać, ale robimy bez przedłużenia kolejną misję. Ale będzie na pewno u Big Smoke'a jakaś strzelanina, więc nie wiem, czy mi po prostu życia starczy. Ale zróbmy, najwyżej zrobimy jeszcze raz. Just business. Business, business, business po prostu się czyta chyba.
Hey, CJ! Baby, what's up, man?
What's happening, Smoke?
Chilling? Wanna go for a ride?
Yeah.
You drive.
All right.
We going downtown.
Więc znowu lecimy gdzieś do downtown.
This bet not be another cop errand, man.
Boję się, że czasem nie będzie mnie słychać i no po prostu staram się, żeby było mnie dobrze słychać.
No, man, this is strictly for the homie. I gotta be honest with you, CJ. We could be getting into some heavy shit, baby.
What you into, Smoke?
A lot of shit about to go down, Carl. Families coming back, ballers pushing base, Russian cats with nothing to lose about to bust some ass.
Russians?
Now, all my life, I've been told to fear the Russians, but I ain't never even met them.
Oj, oj, oj. Dobra, więc lecimy. Tak jak chyba myślę, będzie tu strzelanina, a my mamy tylko około 60.
Then the wall comes down and we all supposed to be free. Look, Carl, before I walk in there, I just need to know you down with this shit, man.
Więc lecimy.
Look, Smoke, we go way back. We grows, man.
That's what I'm talking about. That's my dog.
A jeżeli słyszycie jakieś szczeki, to przepraszam was.
Hey, look, you hear shit start to pop off, come in there blasting, all right?
I'm down, dog. Hey, baby, want company?
Motherfuckers! CJ, get in here! Oh, there you are. Use some cover. They blast like fools in this motherfucker. Ice those fools, CJ.
Big Smoke, you make big mistake.
Watch yourself, CJ. I think they pissed. CJ, take the right and cover my ass.
Oj, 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 oj.
Keep it up, baby. That's my dog making y'all pay.
A więc
Stick with me, CJ. We out of here, baby.
na razie jest chyba dobrze. O, mamy tutaj kamizelkę, więc super. Super sprawa. I lecimy tutaj. Do Big Smoke'a.
Stick real close, Carl.
O fuck.
Keep your head down. The ass sticky shit in here.
Smoke, you and your friend are dead men.
Motherfucker, back me up. That's my homie, CJ. <laughs> Homie, you ice cold, baby.
Spokojnie.
Time to return the favor, baby. Get on.
No i udało nam się. O, i nie wiem, czy nie będziemy musieli strzelać, czy coś. Bo zawsze w misjach, jak jesteśmy, jak nie kierujemy, to musimy strzelać, więc troszkę się obawiam.
They after us on the bike, Smoke.
Waste any motherfucker that follows us.
No i tak jak myśleliśmy.
Shit, man, they coming for us in a truck.
Oj, nie, nie lubię takich misji, powiem wam.
Don't tell me I'm about to take it off the road. Hop it.
Celować nie lubię.
Damn, look at all this traffic. Get out of the way. I'm coming through.
We got bikes on our six. Smash it, Smoke.
Tutaj kolejne.
Hold on tight, baby.
Raczej powinno mi się udać, ale też nie wiem.
Ah, Smoke, no!
Coś już pamiętam w tej misji. Tutaj za stun dostaliśmy bonus.
Oh, they hit a bus.
<laughs> I'll never diss public transportation again.
O, to są typy.
Damn, roadblock.
Oh, Smoke, these cats is organized. It's something you ain't telling me, man.
Look, Carl, all I know is they real pissed with us right now. Hold on, though, I got an idea.
Smoke, what you thinking? Flood control is a dead end, man.
The hell with that. We had to lose those cars.
Na szczęście jeszcze aż tak nam się nie uszkodził
Don't worry about that. I know a way out, up past Grove Street.
The old sewer tunnel.
samochód, jak widzicie.
Oh, man.
Watch our back.
Smoke, it's more bike.
Okej.
I don't think any of them are on a major label.
Też trudno się na telefonie trochę,
You can't even buy their records. You can only hear them here on this station.
jak wiecie, przesuwa to, celuje się w ogóle. Tego zawsze lubię autocelowanie. Mamy bike skill powiększony.
Oh, shit. Now the truck's found us again.
Man, stop being so negative. Focus on the good news.
Such as?
We ain't dead, and your trigger finger still works, fool.
Czemu on nie dostał?
I think the gearbox is screwed up on this thing.
Kurde.
I can't get no speed.
Dobra, dostał.
Yeah, who negative now, bitch?
Point taken. I'll keep my mouth shut from now on. Watch our back.
Jak widzicie, musimy tutaj strzelać.
Oh, shit!
O. Niektórzy powybuchali tutaj.
Oh, man, the car's found a ramp.
Don't tell me about it.
Ten też wybuchnie sobie.
Shoot!
Ten też nie wybuchnie.
Hold on!
Get us up that ramp, Smoke.
I'm on it, baby.
A może pocelujmy w ten kwadracik. Ale nie, tutaj mamy... Widzicie, nadal sporo mamy...
We still got bikes on us, man.
Wiecie. Aż tak nie mamy rozwalonego tego motoru.
Man, quit bitching and shoot as many of them assholes as you can. Ooh, total dead truck.
Go around them, man.
Ale myślę, że jeszcze sporo drogi przed nami.
Screw that. We taking the scenic route.
Nie no, aż tak to chyba nie. Co my tutaj będziemy mieli? O, musimy przeskoczyć. I to chyba będzie już koniec, mi się wydaje.
Ride, motherfuckers!
A nie, jeszcze nie.
That's the old sewer up ahead.
O kurde, powiem wam, że ostra zadyma.
Shoot out the gate.
Teraz to będą nas atakować dopiero, ale tutaj jak widzicie dużo wybuchało.
Nice one, CJ. Here we go.
Man, I used to hate this tunnel when we was kids.
Hey, we can reminisce later. We still got company.
Don't these guys ever give up? We lost them, Smoke.
Oni tu się powywalali.
Man, we better split up.
No i udało nam się oczywiście.
I'll take another block and duck. Man, that was some crazy shit back there.
W ogóle dziwię się, że jeszcze żadnej misji nie mieliśmy.
Yeah, for sure. Listen, we can't hang around here.
Mission failed.
I'll see you later, homie.
Fajnie.
Much love, baby.
No i nie mamy już chyba żadnej misji od Big Smoke'a. Z tego, co mi się wydaje. Nie mamy. A więc zrobimy sobie jeszcze jedną od Rydera, niech będzie. Może zróbmy. A nie. Rydera to zostawmy sobie na następny odcinek, ponieważ z tego, co pamiętam, no będzie trochę dłuższa ta misja.
W sumie znaleźliśmy trochę czasu według mnie. Ale nie wiem, czy jeszcze coś porobimy. Miało być. Więc przepraszam, ale włączyło mi się nagrywanie teraz. Skoro jesteśmy... Gdzie my tu jesteśmy? Nie wiem, ale pojedźmy sobie tutaj. Akurat jesteśmy blisko dosyć. Ponieważ zobaczycie, też pokażę wam fajną rzecz, którą możecie znaleźć właśnie... O, jesteśmy tutaj akurat, co jest? Akurat przytrafiło nam się, że jesteśmy tutaj i zobaczycie, co wam pokażę. Jak widzicie, tutaj mamy parking i pokażę wam, jak znaleźć najlepszy motor w GTA San Andreas. Musicie sobie tutaj właśnie, o, tutaj macie lokację, ten parking, to wchodzę teraz do niego. Jest on w Los Santos, więc fajnie jest. Albo na pierwszym piętrze, albo na ostatnim. Dwa są motory. Jak widzicie, mamy takiego. Ale sobie zobaczę, jaki jeszcze jest kolor na górze. Zaraz zobaczycie. Jak widzicie, za chwilę już będziemy na górze, bo macie do dyspozycji, są ogólnie różne kolory, nie tylko te, bo to się spełnią te losowe kolory. Tutaj akurat mamy takie czerwono-szarego. Mi się podobał taki jasno-niebieski, ale chyba wolę od tego tą wersję, dlatego sobie wezmę ją. Dlatego jedziemy. Możemy sobie wyskoczyć. Ten motor jest najszybszym motorem w GTA i najlepszym w GTA San Andreas. I polecam wam go, bo jest sztosik. O, jeszcze na tym parkingu macie Uzi. Można sobie zawsze wziąć. I czy tu można wyskoczyć? Tak średnio powiem. Mi się ogólnie nie chce zjeżdżać stamtąd. I chyba jak zjedziemy, to będę się z wami, pożegnam się po prostu z wami. Zrobiliśmy dzisiaj tak jakby wszystkie misje od Big Smoke'a, więc mi się to podoba bardzo.
Where that beer?
I co teraz zrobimy, kurde? W następnym odcinku zrobimy sobie misję od Rydera. Jedną, bo chyba też zakończymy tę misję od Rydera wszystkie. A potem zrobimy sobie misję OG Loca. Przepraszam, że jakiś pies tam, wiecie, dziamie, jak słyszycie. Naprawdę. I przepraszam za przedłużenie odcinka. Ale pojadę sobie po prostu do domu, zapiszę sobie grę i będzie koniec odcinka. Więc jak nie chcecie tego oglądać, też będę coś czasem gadać, wiecie, pod koniec odcinka. Możecie napisać mi, co mam też robić w tych odcinkach, żeby nie było tylko fabuły i żeby też nie było aż takie nudne. Możecie mi napisać. Może nagram jakieś easter eggi, choć wiem, że jest dużo easter eggów, ale mogę nagrać sobie tutaj. Jak widzicie, mamy też takie fajne autko. I macie teraz ankietę. W ogóle macie na początku, jaki GTA ma być następny w naszej serii.
All that aggression.
Macie 3 GTA do dyspozycji. GTA 3, GTA Vice City albo GTA Liberty City Stories. Tak powiem. Resztę GTA możecie napisać w komentarzu, jakbyście chcieli naprawdę bardzo. Na przykład GTA 4 czy tam GTA 5. To możecie napisać. Więc to by było na tyle. Jeżeli po prostu byście chcieli jakieś inne GTA niż te, to po prostu postaram się może na komputerze pobrać i nagrać, ale nie wiem.
Steroids make your dick do what?
No i kurde, to by było na tyle. Mam nadzieję, że odcinek Wam się spodobał i był ciekawy. A ja się z Wami będę żegnać. Do zobaczenia. Cześć.